Jakie kurwa pary, jakie to jest chłop, kurwa?
Ja przyjechał.
No to przyjechałeś, to jedź i po co ty gadasz, kurwa?
My już nie jedziemy dalej.
No to nie, ja dzwonię na policję, kurwa, ja mam to
Wszystko.
Nie, ja nie wysiądę.
wyjebane.
Dobry wieczór.
Dobry.
A może pan tak zawróci, bo tam będzie wsiadał, tak? Bo to było tutaj zamówienie Toyota, tak?
Aha. No, no.
Do Chylonii, tak? Kierunek ma pan.
No tam gdzieś tam do Gdyni.
No.
Mariusz, tak?
Może pan zawróci, tam będzie wsiadał, dobra?
A mi się będzie.
O Jezus. Bo mąż ma trochę wypite, a tu zaraz po tym... A wiem, że tak nie czekacie za długo, nie? No, wsiadajcie, chłopaki. Chodź, Grześ.
No idę, idę.
A drugi Grześ też.
A, drugi gdzieś.
On dwóch Grzesiów.
Poczekaj, ja muszę wiedzieć, co jest.
Wszystko jest okej, chodź. Masz wszystko uregulowane, tak?
Tak, tak.
Ja się potem wrócę, no.
Tak?
Chodź. Masakra, jak się faceci upiją, nie?
No.
<laughs> A zdarza się na imprezie. Siadaj, Grześ. No.
Dobry wieczór.
Dobry. No co tam?
No wsiadaj, nie ma czasu, chodź.
No nie będzie czekać po 10 minut.
Chodź.
A co pan huczy?
Siadaj.
Co nie będzie pan czekał?
Po 10 minut.
Ale ma pan... Co się stało?
Co to jest?
Jest taksówka.
10 minut pan czeka czy dwie?
No. Nawet nie.
Ja mówię, że nie będzie długo czekać.
No to jak 10 minut będzie, to pan powie coś.
Nie, jeśli pan będzie do mnie tak mówić, to my dalej po
Ej, ej,
No to nie pojedziemy.
prostu nie pojedziemy.
cholera.
Nie ma dyskusji, jedziemy, niech pan nie dyskutuje, z
No to nie jedziemy wtedy.
Dobra.
taksówką ma pan
Kurwa huczy, te 2 minuty
Co
jechać.
gadamy, a on huczy, kurwa.
ty, kurwa? Ale daj wyluzuj.
Nie przez...
Nie widzisz?
Cicho, zamykaj drzwi, Grześ.
Bo my nie liczy oczekiwania.
Dobra.
Dobra, mnie nie interesuje, co ci liczy.
Spokojnie, wy jesteście dla klienta, nie wy dla was.
Nie, my dalej nie idziemy, bo ja nie będzie.
Jedziemy do Chylonii, jedzie pan zapłacone, proszę jechać.
No to nie jedź.
Nie ma...
Ja odwołam zamówienie
No to
Nie,
wtedy wszystko.
odwołaj, kurwa, co ty jesteś ty?
nie, nie, przyjedzie nas i ma pan jechać.
No to...
Bogiem ty jesteś, czy co?
Co pan, niech pan nie dyskutuje, niech pan jedzie, no co pan teraz robi?
Nie. Kamera wszystko pisze, ja nie będzie dalej jechać.
No i bardzo dobrze, że piszę.
No,
O co pan teraz za cyrki odprawia?
pan bardzo agresywnie do mnie mówi.
Który jest pan bardzo agresywny?
Ale ja nie jestem agresywna, ma pan jechać, dobrze?
No to ja z panem pojedę, a z panem z tyłu nie.
No to proszę, nie, jadą razem ze mną, proszę jechać. 7 minut?
Pan bardzo agresywnie do mnie mówi.
Ale coś, ale no co, bardzo agresywny, pan mówi, że pan 10 minut czeka, my staliśmy kurwa ile, 2 minuty?
No, jedziemy, jedziemy, niech pan je...
A pan problem robi, że my stoimy tutaj.
Jeśli pan będzie się coś do mnie
To co?
Jedziemy, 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 niech pan nie
mówić, to ja po środku drogi zostaniemy i dalej nie pojedziemy.
No, pan sobie po środku drogi zostawi, no.
dyskutuje. Niech pan przestanie.
No, że...
Troszeczkę szybciej, bo mój czas to moje pieniądze.
No dobrze.
Chwila, ale pan jest dla klienta, nie my dla pana.
Nie, po prostu zawsze kiedy przyjeżdżam do zamówienia,
No ja wiem, bo...
Ja wiem, jak to teraz jest z tymi Uberami.
klient już czeka. Ja poczekał 5 minut.
No
Nie, kiedy ja tylko przyjechał, już czekał 5 minut.
tak.
Nie jestem w stanie wyjść i czekać na pana. Pan ma czekać na mnie, na klienta. Wybacz pan.
No, ja rozumiem, ja poczekał trochę.
Minęły czasy.
No to dobra, weź już milcz, chłopie.
Minęły...
Bo tak agresywnie ja...
No to my na policję zadzwonimy, że akurat nie chcesz z nami jechać, bo...
No to mogę dzwonić, ja odwołam zamówienie i wszystko.
No i co, coś ci zrobił ktoś z nas?
Tak, ty.
Ta, czym?
Nie, też...
Co ty?
Denerwuje mnie pan, a ja za kierownicą.
Aha, a pan mnie denerwuje i co? To ja dzwonię do pana korporacji, że pan mnie klientów denerwuje.
No to ja... To mogę dzwonić, nie ma problemu.
No to zobaczymy, kurwa, zresztą, co ja będę się tłumaczył.
Nie tłumaczę Grześ, nie ma sensu.
Gdzie my jesteśmy, kurwa? Jaki numer to jest taksówki w ogóle?
Oni są po prostu dla nas
Dobra, ale nie
My
niemyślani.
pani Jadzia, jaki to jest numer taksówki?
jedziemy przez aplikację.
A dyskutujesz, jakbyś ty był, kurwa, królewiczem jakimś.
Chwila.
Niepotrzebne mówić do mnie kurwa.
No. Niestety.
Nie mówię do ciebie, kurwa, tylko mówię ogólnie, kurwa, bo jestem zdenerwowany, bo robisz z siebie królewicza jakiegoś.
Bo ja też zdenerwowany.
A nie jesteś królewiczem, jesteś kierowcą, któremu zapłaciliśmy i cię prosimy, żebyś nas odwiózł.
Jedziemy, tak.
My chcemy, żebyś nas odwiózł i nie dyskutował, a ty dyskutujesz, że ty musisz 2 minuty stać.
No, ja chcę jechać i nie dyskutować w ogóle.
No to jedź i nie dyskutuj!
No i pan do mnie dyskutuje najpierw. Ja tylko mówię,
Ja pierdolę, ty jesteś jebnięty, czy ty udajesz?
ja przyjechał.
Grześ, daj sobie spokój.
No jakie kurwa pary, jaki to jest chłop, kurwa?
Ja przyjechał za...
No to przyjechałeś, to jedź i po co ty gadasz, kurwa?
Ja pierdolę.
My już nie jedziemy dalej.
No to nie, ja dzwonię na policję, kurwa, ja mam to
Wszystko.
Nie, ja nie wysiądę.
wyjebane. No i ja zadzwonię na policję,
Ja zapłaciłam za ten
Zadzwoń,
dobra.
kurs.
pani mogę zadzwonić.
Ma pan jechać do mojego celu.
Nie,
Nie,
Ja nie
zadzwonimy na policję,
niestety.
muszę jechać z państwem, który
pani Jadziu. No to nie jedziemy.
A dlaczego? A on się
nie stylu tak mówić.
Nie, zadzwonimy na policję.
państwo nie. Pan cały czas ma pretensje.
No i co?
Pan ma pretensje, że ktoś na niego krzyczy, bo on kurwa dyskutuje. Ktoś mu coś ubliżył?
Zaraz będę policji.
Kto mu coś ubliżył? Kto?
Można jedno pytanie? Jedno pytanie można?
Słucham.
My jedziemy dalej. Tylko jedziemy dalej w ciszy, dobrze?
Jedziemy.
No to się nie odzywaj i jedź.
Dobrze, okej.
No.
Nie jedziemy.
To się nie odzywaj i jedź.
Okej, dobra.
Nie jedziemy, czekamy.
Dobra.
Na policję?
Jedziemy, jedź. Nie, jedziemy
Dzwonimy?
Oczywiście na policję.
do... Ja chcę jechać do domu.
No to dzwonimy na policję.
Nie, jest zapłacone.
Na policję czekamy.
Jedź pan, jedź pan, jedź pan.
Dobra, nie, zobaczymy, kto będzie miał pretensje.
Bo korporacja przegra.
Jedziemy w ciszy i wszystko, dobra? Bo ja,
Ej!
Nie,
Na policję
przepraszam, po prostu ja...
jedziemy.
czekamy.
Bądźcie cicho.
No to zajedziemy na komisariat.
Powiedziałem.
Cicho, bo...
Dobra, nie, pani Jadzia, nacisową jedziemy.
Grześ, bądźcie cicho.
On to nagrywa. Zobaczymy, czy ktokolwiek, jemu ktoś coś ubliżył.
No.
Pancio wielki.
Tak chwalą Ubera, trzeba niestety napisać skargę.
No oczywiście, kto zamawiał, Mariusz zamawiał, to...
Nie, no trzeba. Mariusz zamawia, mu powiem, bo to...
Przecież jest na... Dobra, my możemy sobie być agresywni.
Czasy minęły, żeby marzła na podstoi i czekała, aż taksówka przyjedzie.
Nie no, bo Królewicz przyjechał, to trzeba mu jeszcze, kurwa, kolację zrobić, kurwa.
To są moje pieniądze.
Co on robi?
Jak się nie podoba zawód, to można iść co innego pracować na budowie.
Oczywiście, że tak. Pustaki składać.
Królewicz.
Wiesz, mają obcych kierowców. Nie mają naszych, tylko jeżdżą. Czują się panami u nas. My mamy być cicho w swoim własnym kraju.
Masakra.
Kurwa, królewicz, ja pierdolę. No.
Kup?
Tak.
Wyskoczysz? Dobra, to pan będzie przystanek trolejbusowy, to pan zajedzie, dobrze? Ale wy jesteście po prostu dla nas, nie wy dla was.
Mi Po prostu pan gadał z panem na dworze i ja po prostu mówił, że troszeczkę szybciej siada i wszystko, a ten pan z tyłu mówił do mnie bardzo agresywnie, żeby co ja mówił jemu tak szybko siada.
No. Tamten był zdenerwowany, no. Nie, nie mówił, nie mówił, nie, nie.
Oto mi mówił.
Pan powiedział, że ma wsiadać, bo pan się spieszy, bo mam pan zaraz kurs.
No ja nie mam kurs, to tak pan myśli, że ja miał.
Nie, tak pan, tak nie można. Pięknie dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
No, życzymy miłego wieczoru. Może lepszych klientów.